Siemaneczko wszystkim. Panowie, mamy godzinę 12. Spędziłem orły. Dają. A raz będę znaczył gołębie ze z Radomia. Poskówkuję, poznaczę. Będę oblatywał. Zobaczymy, co one pokażą. Moje ładnie sadzą do góry. Mam nadzieję, że Kuba nie przypieprzy. Te pracują. Także panowie i panie. Chciałem podziękować wszystkim za komentarze, za lajkowanie, za subskrypcję. Widzę, że oglądacie. Przybyło sporo. Także bardzo mnie to cieszy. Także pozdrawiam wszystkich serdecznie. Jeszcze raz Wam dziękuję. Na razie pogonimy je trochę. Polatały. I zaraz 20 sztuk będziemy oblatywać. Zobaczymy, co one nam pokażą. Poszła stąd. Te dają, panowie. Nie chodzą zbyt wysoko, ale zasuwają. O. Szmata się zawinęła na wędce. Trzeba ją nieco poprawić. O, znacznie lepiej. Tu są osiorki. Byliśmy dzisiaj na targu w Elblągu. <clears throat> Andrzejko nie chciał jechać, bo spał. Mówi, że nie jedzie. Pojechałem, ale powiem szczerze, panowie, kicha totalna. Słaby targ, mało ludzi. No, także nawet nie nagrywałem, bo było może ze 20 klatek. Nie było co nagrać nawet. I dzisiaj troszkę będzie o oblatywaniu, zobaczymy, jak to będzie chodziło. Także idę zaraz je poznaczyć. Poznaczę i oblatujemy. Wtedy coś dogramy, zobaczymy. Zobaczymy, co one potrafią. Także pozdro, panowie. Dogramy drugą część. Zdjąłem wędkę. Te zaczynają odchodzić, panowie. Bierze ich powoli. Nie wiem, czy jeszcze je widać, czy nie. O, tam są daleko. Mam przybliżone.
Tak praktycznie odchodzą. Mam nadzieję, że jak puszczę te świeże, to nie będą tak świrowały. No dobrze, trochę podmęczę je, to później nie będzie im tak może palma odbijać. Bo jak trzeba, żeby chodziły, to nie chcą, a jak nie trzeba, to świrują. To są gołębiaki. Także dobra, panowie, idę znaczyć i dogramy. Panowie, przyleciał i Kubuś, pierdolony szmaciarz. I już się tu porozganiał. Tam są.
Tato.
Wysoko poszły. A ten szmaciarz tu lata.
Tato. Tato.
Słucham.
A Nikodem mi kazał schodzić do rowu.
To proszę na podwórku siedzieć.
Ale to on mi sam kazał zejść tam. I zasypywać śniegiem cały róg.
O, jak skurkowany chodzi. Ale chyba pójdę po petardę i go poczęstuję czymś tu. Bo widzę, że się czai ostro. Skurwysyn. Dobra, panowie. Tam są jeszcze u góry. Gonił murzyna, ale nie dałem skurwielowi złapać. Odszedł. Teraz niech te zejdą. Nie wiem, czy te murzyny puszczę, bo jak będzie tak atakował, to porozpieprza i będzie tyle z tego. Zobaczymy. Na razie tam są trzy. Trochę je porozganiał, ale tragedii nie ma. Trzymają się razem w kupie prawie. No tylko trzy na bokach, ale mgła jest u góry, bo ledwo je widać. Nie wiem, czy będzie je widać, czy nie będzie, ale tam są. Te są tutaj. Także. Tak czułem, bo zaczęły się podnosić. To wiedziałem, że gdzieś jastrząb jest. No i się nie myliłem. Pogoda taka śnieżna, to zaraz bije. Dobra, niech zjeżdżają na dół. Wtedy przeliczę, zobaczę, czy nie porozganiał. Także pozdrawiamy. Dobra, jestem, panowie, poznaczyłem gołąbki pomarańczowymi kropkami, założyłem im skóweczki, żeby było wiadomo, co jest co. Są poznaczone.
Dobrze to widać. Także miałem to oblatać, ale jednak nie będę dzisiaj oblatywał, bo jastrząb tu mi nie daje spokoju. Ale wiadomo, jak to gołębie świeże, zerwą się. Jeszcze śnieg na dodatek leży. Po rozganie jak pójdą, to tyle z nich będę miał. Także dzisiaj sobie odpuszczę oblatywanie. Zobaczymy, może stopnieje śnieg, zrobi się jakaś lepsza pogoda, to wtedy to puszczę. Zobaczymy, jak to będzie chodziło. Berlinków jest 3 pary, ale jedną parę sprzedam. Bo zostawię jednak tylko dwie. Jedna para będzie do sprzedania, są nawet w parze, także jak ktoś będzie zainteresowany, to napisać w komentarzu. Także panowie, tak to wygląda. Moje czempiony siedzą. Na szczęście Kuban dzisiaj nic nie capnął, a było już blisko, ale obeszło się bez strat. Także dobrze jest. Że zabrać stąd jaśniaki, żałobniki i kolory. Zostaną same murzyny. 25 par tu będzie siedziało na lęgi. Myślę, że gdzieś koło 10 lutego otwieram duki i zaczynamy. Ciągnę do maja młodziaki i na tym koniec. Później w maju będą się krótkie lęgnąć, to będzie pod co podkładać. Także pozdro panowie, później coś dogram jeszcze z wieczornego karmienia. Także pozdrawiamy. Siemaneczko panowie, mamy godzinkę 20:10. U mnie jest pora karmienia. Gołębiaki chodzą już za nogą. Przygotowałem im pokarmę. Taką. Wsypałem im trochę dobroci.
Teraz damy im tu trochę. Niech sobie dobrze pojedzą. Dzisiaj niedziela, to i żarełko mają. Tylko z samej karmy. Żadnych dodatków. Poza miksturą, którą robię raz w tygodniu. W niedzielę dostają taką miksturkę, panowie. Głodne. Miałem dzisiaj odpuścić te gołębie świeże, ale nie puściłem. Jastrząb, co dzisiaj wyprawiał, panowie, to się w pale nie mieści. Dwa razy goniłem. Później już siedział na drzewie i czekał kiedy. W końcu odpuściłem sobie gonienie. Nie ma sensu jastrzębia karmić. Szkoda ptaków. To nie będę dla jastrzębia trzymał gołębi, panowie. Także tak to wygląda. Gołębniki posprzątałem. Dostały. Już się troszkę uszczupliło tych gołąbków tutaj. Jeszcze kilka zostało do sprzedania. Stąd idą wszystkie. Nic tu nie zostanie. Tu przyjdą jaśniaki razem z żałobnikami i kolory. A reszta gołębi będzie tam siedziała. Jeszcze niepojone, niekarmione. Chodźcie, tutaj wam jeszcze podsypię. Cwaniaczki. Dobrze. Głodne, jak widzicie. Kuba dzisiaj nie odpuszczał. Nie oblatałem tego. Zobaczymy, może się zrobi pogoda. Puści ten śnieg, to wtedy spróbuję to oblatać. No jakbym dzisiaj puścił, to by była lipa. Bo rozegnałby te gołębie i nic by z nich nie było. A tak obeszło się bez strat, ale tragedia była z tym jastrzębiem dzisiaj. No taki natarczywy był, że ani petardy już później nie pomagały. Dobrze, gołębie zeszły na dół. Tu są właśnie te do oblatania, wszystkie świeżaki. Też głodne. Dostały. Zaraz im jeszcze podam coś profilaktycznie, żeby nie było, że później coś się będzie w gołębniku działo.
Cepelki są dwie pary parzyste. Berlinki, tak jak wspominałem wcześniej, jedna parka będzie do sprzedania. Zostawię tylko dwie pary, nie trzy. Także jak ktoś będzie chciał, będzie zainteresowany, to napisać. Podam cenę. Nie będzie zbyt wygórowana, także może się jutro jakaś lepsza pogoda zrobi, to pogonimy. O ile znowu Kuba nie przypierdzieli. Wsuwają ostro. Także panowie, tak to wygląda. Dzisiaj. Zaraz muszę im przynieść wody, bo nie mają. Napoje je, najedzą się i wysprzątane mają, czyściutko. Także jest gitarka. Głodne, mocno głodne. No ale dzisiaj cały dzień nie jadły. Wczoraj wieczorem dostały. Rano nie miałem czasu, bo byłem na rynku, ale mówię, nic tam nie było, nic nie nagrałem. Także jest tu armia. Tu jest ich 70 równe. I tam jest 30. Setka będzie do gonienia. Starczy. Przyjdą lęgi. Setka młodych. Więcej nie chcę. Już wiem, po których gołębiach będę ciągnął młodzież. Tutaj właśnie cały główny rozpłód przyjdzie tych murzynów. Tam zostaną tamte. Po tamtych zobaczymy, czy coś pociągnę, czy nie. Może jeden lęg. Po tych będą dwa lęgi, po tamtym jeden i będzie dobrze. Później zaczniemy to lotować. Zobaczymy, jak będą śmigać. Dobra panowie, pozdrawiamy oglądających wszystkich. Także jak będę oblatywał, na pewno jakiś film wam nagram. Zobaczymy, jak radomiaki będą latać. Także pozdrawiamy i dobrej niedzieli życzymy.